Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Witajcie.
Dzisiaj czas na odcinek 21. Akceptacja siebie jako warunek pozytywnego myślenia. Tak sobie pomyśleliśmy, że bez akceptacji nie może być pozytywnego myślenia. Dlaczego? Właśnie dowiecie się dzisiaj.
Też tak myślę. Akceptacja siebie samego jest bardzo potrzebna. Myślę do pozytywnego myślenia, ale też do całego naszego życia. Jeżeli akceptujemy siebie, akceptujemy wiele innych rzeczy.
To jest jak gdyby punkt wyjścia, ale tu należałoby rozróżnić aspekt fizyczności i świadomość pewnej inności. Tak? Ja bym to skategoryzował w tych dwóch poziomach. Na tych dwóch poziomach.
Tak, tak. Myślę, że tu przyznam Ci rację. Bardzo często my ludzie nie potrafimy zaakceptować swojej fizyczności.
O, to jest problem. No cóż, odstające uszy, za duży nos, krzywy nos, za duży brzuch, za mały brzuch.
Jesteśmy różni. Za chuda, za gruba.
Da jest, oczywiście. I ciągle mamy z tym problem. Jeżeli ktoś ma z tym problem, to jak może myśleć pozytywnie? On jest zakręcony wokół siebie, wokół swego wyglądu, wokół swej fizyczności, nie jest w stanie ją zaakceptować. Jeśli nie jesteś w stanie ją zaakceptować, jak możesz zaakceptować pozytywne myślenie?
Tak. Wiecznie chodzimy wtedy sfrustrowani, znerwicowani.
Ba, pozytywnego myślenia wtedy brak.
Oczywiście.
Dlatego, że skupiasz się na brakach. Skupiasz się na brakach. Nie skupiasz się na pozytywach, lecz na negatywach. I stąd twój obraz jest zniekształcony. Zawsze ten obraz nasz będzie zniekształcony. A myślimy sobie często, a co ludzie powiedzą, jak mnie ludzie widzą, o, za gruby, za chudy, tak? I ciągle, ciągle. Daj sobie z tym spokój.
Zdanie, które kiedyś przytaczaliśmy w swoim filmiku.
No tak.
A co ludzie powiedzą?
A co ludzie powiedzą? A z drugiej strony najlepiej kochać siebie samego takim, jakim jesteś. Chodzi o fizyczność. Chodzi o fizyczność. No, jeśli masz z tym ogromny problem typu tusza i tak dalej, no zawsze coś można zmienić. Możesz zastosować dietę, możesz zastosować aktywność fizyczną i tak dalej, i tak dalej.
No dobrze, ale co zrobić, kiedy stosujesz aktywność fizyczną, stosujesz dietę, a pomimo wszystko niestety nie udaje się, albo po drodze tracisz cierpliwość, tracisz konsekwencje swoich działań i co?
Wiem, co chcesz powiedzieć. Niestety
Co wtedy?
Powiem tak, no oka nie wyjmiesz. Jeżeli <laughs> no oka nie wyjmiesz.
No wyjmiesz oko?
No nie wyjmiesz oka.
Nie wyjmiesz.
Tak jest. No jeżeli sprawa twojej tuszy czy twojej wagi, jakkolwiek to ująć, jest zdefiniowana przez twój układ hormonalny. Nie masz na to wpływu. No nie masz na to wpływu. A więc jedną rzeczą, którą możesz tu zrobić, to akceptacja. Brak akceptacji jest to ciągłe rozdrażnienie i ciągle kręcisz się w koło tego.
Dobrze. A teraz podaj mi przykłady akceptacji swojego ciała, swojej fizyczności.
Mhm. Już. Oczywiście stoję przed lustrem. Ale grubas, ale tu coś wisi, wory i tak dalej. I mówię wtedy, jakie cudowne wory. <laughs> Jakie cudowne ciało, fantazja. Jestem wdzięczny Stwórcy za to, co uczynił. I wtedy, kiedy zaczynam myśleć takimi kategoriami, wow, nie tam tymi, że do Adonisa jeszcze mi brakuje deko.
Dobrze, dobrze, ale ty jesteś facetem.
<laughs> Okej.
Czy myślisz, że to łatwo tak przejdzie, jeśli chodzi o kobiety?
<laughs> Ależ, no kobietą nigdy nie byłem, <laughs> nigdy nie będę, podejrzewam, ale trudno mi też zrozumieć.
A jedynie podejrzewasz.
No jedynie podejrzewam. I tu mogę tylko powiedzieć z perspektywy faceta i siebie samego. Akceptuję siebie takim, jakim jestem. Chodzi o fizyczność. Oczywiście, tak jak wspomnieliśmy, aktywność fizyczna, dieta i tak dalej, dbanie o dobrostan, tak, fizyczności, o swoje zdrowie, o swoje samopoczucie, bo z tego wypływa samopoczucie. Wtedy, tak mówiliśmy, mens sana in corpore sano, w zdrowym ciele, zdrowy duch i tak dalej. To jednak jakieś ma przełożenie, jakiś wpływ. To nie jest jakieś tak oderwane od rzeczywistości. To jest.
A ja bym chciała tak powiedzieć coś od siebie, do wszystkich dziewczyn.
O, proszę bardzo, to powiedz tam, może nie do mnie, tylko
Do wszystkich dziewczyn. Dziewczyny, słuchajcie, tak naprawdę to wszystko leży w naszej głowie. To my decydujemy o tym.
Jasne.
To my decydujemy o tym, jeżeli będziemy sobie ciągle powtarzać, jestem fajna, jestem piękna, jest wymieniać jakieś swoje walory i tak dalej i skupiać się na tych, to będzie zupełnie inaczej.
Jasne. Cudo. I skupiać się na tych walorach.
No ale jeżeli my stajemy przed lustrem i cały czas mówimy tak, gruba noga, grube ręce, gruby brzuch, to jest właśnie to, o czym mówi Czarek.
Dobrze, a teraz skupiasz się tak na czubku, na płatku swego ucha i mówisz, jaki cudowny płatek mego ucha, jaki on jest kształtny, jaki cudownie doskonały, jakie to Stwórca uczynił cudowności. Ach, a kąciki ust, ależ to są.
Bo tak naprawdę właśnie tak.
I skupiasz się na czymś dobrym, pozytywnym, tak?
A zawsze coś jest pozytywnego. No przecież nie ma tak, że wszystko nam się nie podoba. No zawsze gdzieś możemy znaleźć skrawek tego.
Skrawek nieba.
W siebie, w sobie, tak?
Gdzie sobie powiemy, kurczę, fajnie, o, ja na przykład mam grubą rękę, a moja koleżanka <laughs> ma co innego grubego.
Innego grubego. Ale to jest bez różnicy, słuchajcie. Akceptacja siebie. Akceptacja siebie. Skupiasz się na tym, co jest wspaniałe, fantastyczne w tobie i już. I po prostu akceptujesz. I to jest punkt wyjścia. Następną rzeczą jest świadomość. Świadomość, że pozytywne myślenie, pozytywne nastawienie jest jakąś innością. Jest jakimś walorem inności. A czemu? Dlatego, że niemal wszyscy w koło, zobacz, narzekają, mówią a to, a tamto, a siamto, a sramto i ciągle włączysz media i straszą. Nie. Inność polega na tym, że ty widzisz pewne rzeczy inaczej. Masz świadomość, że jest też jakieś drugie dno, tak? Nie przyjmujesz tylko postaci 2D. To jest ciekawe porównanie, trochę z informatyki. Jest różnica między projekcją 2D a 3D. Wiesz jako?
Nie.
2D to jest czarno-białe, a 3D kolorowe i przestrzenne.
Mhm.
No to taki skrót myślowy. Ten walor inności, że ja mam prawo myśleć inaczej. Ja mogę być inny. Inni narzekają, a ja nie muszę. Inni są tacy, ale ja nie muszę. Wiecie co? O, to jest ciekawe. Kiedyś <laughs> mówili mi, że w twojej pracy wszyscy piją, więc ty też będziesz pił. A ja powiedziałem nie. Ja nie muszę być tacy jak wszyscy.
No tak, tak.
Ja nie muszę. No bo inni. A co mnie inni interesują? Ta świadomość inności.
To powiedzieliśmy trochę o jakby fizyczności, a teraz co na przykład z osobowością i charakterem?
No.
Każdy z nas sobie zdaje z tego sprawę, jaki jest. I znowu doszukujemy się tych gorszych rzeczy. Spóźniam się, dajmy na to. Mam jakieś wady, których nie mogę ogarnąć. I co? Ale mam też pozytywne strony. I skupiam się na pozytywnych.
No tak, ale to jest fajnie to, co powiedziałaś, dlatego że są pewne rzeczy w nas, które wymagają modernizacji, czyż nie? Gdyby przyjąć, że jesteś już, no tutaj przyjęliśmy, że twoja fizyczność ma miano doskonałości, o ten płatek łóżka, tutaj kącik ust, <laughs> jakiś walor doskonałości ma, to teraz należy przyjąć, że w świecie osobowości, charakteru jest wciąż coś do zmiany. Fizyczności też, bo trzeba jednak dbać o swoje zdrowie. A więc tutaj też musimy pójść w tą stronę. Ale chodzi o osobowość. Pewne rzeczy jak spóźnianie się, którąś może być przeszkodą, ale jakieś inne.
No ale tak, tu rzeczywiście można konsekwentnie, jeżeli się dąży do zmian, można nad tym pracować i wypracować sobie jakieś pozytywne rzeczy.
Pracować nad tym, no oczywiście, że. Oczywiście.
Czyli właściwie to jest taka trochę walka z samym sobą. Te akceptowanie siebie, te codzienne stawanie przed lustrem i mówienie sobie, kurczę, fajny ze mnie gość.
A może przyjąć taką strategię. <laughs> Robisz wbrew sobie. No co? Robisz wbrew sobie, no. Jesteś brzydki, a mówisz, że jesteś piękny. Chodzi o tą pewną semantykę, że zaczynasz myśleć, robić wokół siebie to, co czasami nie chcesz. O, nie chce mi się podwieźć ciebie do pracy. No więc dlatego wstanę i dlatego pójdę po samochód, przyprowadzę go i podwiozę go do pracy.
No to ciekawe, ja myślałam, że zawsze ci się chce mnie podwozić do pracy. No i przy okazji się dowiedziałam, że ci się nieraz nie chce.
No, kiedy się pytasz mnie, czy chce mi się coś zrobić, to ja szczerze mówię, że nie, nie chcę, ale dlatego właśnie zrobię.
No
<laughs> Wbrew sobie. To jest cudowna taka strategia, taktyka. I w pozytywnym myśleniu też to ma odzwierciedlenie. Ja patrzę, że robisz czasami wbrew <laughs> sobie, aż to wejdzie w nawyk i zobaczysz w tym wow, głęboki sens. I
ale wiesz co, ja bym to trochę, przepraszam, że ci przerwam, odwróciła. Wiesz, przyszło mi teraz do głowy, często to powtarzam, gdyby to tak odwrócić. Ja myślę, że ci, którzy myślą pozytywnie, akceptują siebie.
to taka kwintesencja jest tego, o czym dzisiaj zaczęliśmy mówić.
Czyli to ma jakby odwrotne działanie. Akceptuję siebie. Jeżeli zaakceptuję, to będę pozytywnie myślał, ale pozytywne myślenie daje to, że siebie akceptuję, bo jestem pozytywny, zawsze jestem pozytywny, myślący pozytywnie.
A więc wracając do jak gdyby takiego podsumowania, powiemy tak, że aspekt fizyczności i świadomość inności, <laughs> jak fajnie to brzmi, aspekt fizyczności, świadomość inności powoduje, że jesteśmy pozytywnie nastawieni, zakręceni, pracujemy też nad sobą, zmagamy się z pewnymi sprawami, pewnie, ale akceptujemy siebie.
Tak, bo najgorsze jest chyba powiedzieć sobie, trudno, taki jestem, nie zmienię się, bo mi się nie chce na przykład. A są tacy ludzie, którzy nie chcą za bardzo pracować nad sobą, bo uważają, że trudno, no. To jest problem innych, że mnie nie akceptują, a mi się nie chce zmieniać.
Czyli pozytyw polega na tym, że nie chcę, Ale pracuję, ale robię, ale zmagam się z sobą. Już. Już. Wbrew sobie czasami, a co?
Więc akceptujmy siebie od początku do końca.
I to jest punkt wyjścia,
Ale jeżeli coś wymaga pracy właśnie, to bierzmy się za siebie, pracujmy, wyrabiajmy coś w sobie, poprawiajmy coś w sobie.
bo zawsze jest i zawsze będzie.
Bo zawsze coś jest poprawiać, tak.
Wyjścia to jest fundament naszego bycia, naszego stawania się, naszej świadomości, naszej interwencji, ingerencji, stawania się, bycia. Więc powiem krótko, już na sam koniec. Do następnego spotkania.
Tak. I myślmy pozytywnie, akceptujmy siebie każdego dnia.
Każdej chwili.
Wychwalajmy siebie przed nami samymi.
O, czasami to fajnie też powiedzieć sobie, wiesz co, fajnie zrobiłeś. Jesteś dobry gość.
Tak. Będzie nam łatwiej siebie zaakceptować, nie?
Oczywiście, ale oczywiście nie chodzi tutaj o wpadanie w samozachwyt, bo
Nie, nie.
od tego jesteśmy dalecy, ale chwalenie siebie, poklepanie siebie, chodzi o to takie poklepanie. Wiesz co, stary, fajnie zrobiłeś. Jest okej, ale musisz się jeszcze trochę postarać. <laughs>
Musimy to chyba zakończyć, bo będziemy cały czas powtarzać to samo. Ale chyba wiecie, o co nam chodzi, zrozumieliście, o co chodzi.
Jak mantrę. Pozytywne myślenie, pozytywne myślenie, pozytywne. Myśl pozytywnie, działaj pozytywnie. No i już. Więc do następnego razu i już. Wkrótce.
Do następnego razu.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia i do usłyszenia.